To Lubelszczyzna, rzeka Bystrzyca. To źródło w Osmolicach, które wypływa spod góry. Woda wypływa, o kurczę, i pływa do Bystrzycy. O, woda. Można się napić. Kto się napije tej wody, ten miło spędzi dzień w Osmolicach. A tam chyba bobry zbudowały żeremię. Bo coś tutaj widzę. Jakieś patyki, deski, kłody. Bobrowa tama. Chyba. Ale nie widać tych. Może samo tak. Nie, to ludzie coś zrobili. Jakiś jasne. A nie, to tam jeszcze jest więcej tych. Skądś ta woda wypływa. Więcej źródeł. Tam pisało, że w dawniejszych czasach to ludzie przychodzili tutaj po wodę. No, jak nie było studni. A to była taka dobra. Które tutaj wypływają spod gór i wpływają do Bystrzycy. Zimno, ale dotarłem. Most przez Amazonkę. Może się nie załamie. O tak. O, nie wiedziałem, że Bystrzyca taka czysta. Pstrąg to żyje raczej w czystej wodzie. No, tu jeszcze ona płynie dopiero w stronę Lublina. To tamto, jeszcze tutaj może czysta. A może już w ogóle jest czysta. A to młyn wodny za śluza. O, tylko że nieczynny, w remoncie.